Ola i Wojtek, no super wyglądacie, to po pierwsze, masz takie afro, słuchaj. Jak się czujesz?
No! Zastanawiam się nad trwałą właśnie, co sądzisz?
Właśnie spoko.
Tak?
Wyglądasz trochę jak ta aktorka, co gra w Dirty Dancing.
Baby, no jestem tak, trochę tak, ale jakie one są miękkie w dotyku, ja w ogóle cały czas chodzę i robię tak.
Tak, trochę tak. Pokaż. Ua.
Mhm. Cudownie.
Wojtek, co ty na takie afro?
Petarda.
A chciałbyś mieć takie?
Ja? Z tymi moimi krótkimi włosami to raczej ciężko by było.
Ale Wojtek bardzo z włosami eksperymentuje, więc myślę, że może się też zdarzyć kiedyś afro.
To prawda. Jakbym trochę zapuścił, to bardzo chętnie.
Czemu nie? Paweł! Afro u Wojtka, bo to nasz fryzjer jest, chodź powiesz szybko.
Tak.
Możesz! Nasz fryzjer mówi, że spoko.
Słuchajcie, włosy włosami, ale dzisiaj dużo emocji, no bo tańczyliście jako pierwsi. Nie wiem, czy to dla was jest lepiej, czy gorzej.
To jest mega stres, mi się wydaje, tańczyć jako pierwszym.
Jest ogromny stres, bo nie masz takiego momentu na złapanie dystansu po rozpoczęciu odcinka. W zasadzie dopiero co się przywitaliśmy i już musimy zatańczyć, więc to faktycznie było stresujące.
To prawda.
No i potem ten werdykt, gdzie wy oczekujecie prawie do samego końca. To są chyba nerwy, co?
No...
No, wypowiadaj się.
<laughs> W tym tygodniu mieliśmy roller coaster emocjonalny. Była energia na takim poziomie. Były łzy, no nie będę ukrywać. Były łzy nawet dziś. Był pot ogromny, bo praca była włożona w te czacze nieziemska. Naprawdę, ja dopiero jeszcze 2 dni temu kroków nie znałam.
To prawda.
Krwi tylko brakło. Ale daj się nam czas do finału, krew się pojawi.
Ale łzy były z tej niemocy, z bezsilności.
Trochę tak, bo chyba ostatnio ktoś mówił, że przy tym odcinku może przyjść kryzys i opierałam się temu, ale on przyszedł dosłownie w poniedziałek, pierwszy dzień i ja już wiedziałam, że to będzie zły tydzień, nie wchodziło mi nic. Najgorzej było, strasznie mi było przykro patrzeć w oczy Wojtka, kiedy on już nie miał pomysłu, jak do mnie dotrzeć.
Oj, bez przesady. Bez przesady.
No, podłamałam się w tym tygodniu, naprawdę, więc szczerze mówiąc, oceny jury ocenami, ale ja jestem z siebie bardzo dumna, że wyszłam, że zatańczyłam, że nie pomyliłam żadnego kroku.
Kroków.
I że dotrwaliśmy jakoś, kurczę, no. Najważniejsze, że was mamy, że mamy wasze głosy, wasze wsparcie i nikt nie dodaje tyle energii, co wy na naszym kanale nadawczym, także
Dziękuję bardzo.
Wojtek, jak motywujesz właśnie Olę, która ma taki kryzys, potężny kryzys i no nie, ani nie chce zatańczyć, ani zapamiętać, nic tam nie wychodzi.
Najczęściej jedzeniem. <laughs> Jedzenie jest najlepszą motywacją Oli.
jedzenie jest dobre na wszystko.
A konkretnie jakie?
A to zależy, ale chyba włoskie jedzenie, nie?
Tak.
Pizza zawsze jest okej.
Tak. Pizza jest super.
I to działa.
Oczywiście, że tak.
Słuchajcie, w jurorzy, no dzisiaj byli srodzy, bardzo srodzy, mimo że ty poświęciłaś, w sumie poświęciliście bardzo dużo energii, czasów, to wszystko. Ola, czy ty się czujesz właśnie rozczarowana ocenami jurorów?
Nie, może bardziej zmotywowana.
Dokładnie, dało to nam taki kubeł zimnej wody i teraz ciśniemy, żeby było tylko lepiej.
Te oceny są po coś. Ja też doskonale zdawałam sobie sprawę już od początku tygodnia, że ta czacza będzie dla mnie ogromnym wyzwaniem, więc nie spodziewałam się, że wyjdę i dostanę 4 dziesiątki, bo sama bym sobie jeszcze 3 dni temu tych dziesiątek nie dała. Dałam z siebie wszystko, to na pewno. No, oceny pokazały, że mogło być lepiej i obiecujemy, że będzie lepiej.
W kolejnym odcinku zatańczysz z kimś wyjątkowym, bliskim. Kto to będzie?
Moja przyjaciółka Wiktoria, którą serdecznie polecam, wspaniała aktorka w ogóle. Chodziłyśmy razem do jednej klasy w liceum, miałyśmy taką super paczkę znajomych. Później nawet studiowałyśmy razem, a potem Wika wyjechała do Łodzi na filmówkę i mnie zostawiła, ale wróci tu na parkiet i zrobi show.
Wojtek, jak ty sobie poradzisz z dwoma żywiołami? Będziesz miał dziennikarkę i aktorkę.
Boże, jeszcze nie wiem, jak sobie poradzę, ale jakoś będę musiał jej okiełznać.
Tego nie wie nikt.
Tego nie wie nikt, ale już jakieś są postępy, w sensie ona już była u was na treningu, podpatrywała?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Wojtek pozna Wikę dopiero we wtorek.
We wtorek?
Wika, mam już twoje buty, szykuj się, dziewczyno. Na super taniec będzie ogień.
Będzie ogień.
Pięknie wam dziękuję. Mam nadzieję, że ten czwarty tydzień już nie, was, ciebie, Ola, przede wszystkim nie wykończy. Teraz wejdziesz z nową energią, że ta Wiktoria ci też nowej energii dostarczy.
Dzieje, teraz będzie dobra zabawa, przyjaźń i wszystko co najlepsze.
Dokładnie tak. A, chciałem powiedzieć nazwę tańca, ale...
<laughs> Nie, nie wiemy, jaki taniec?